Jako pierwsza zabierze głos w celu zadawania pytań pani poseł Anna Bańkowska, Sojusz Lewicy Demokratycznej. Proszę bardzo, pani poseł.
Dziękuję, panie marszałku. Mam pytania do pana ministra. Po pierwsze, dlaczego rząd nie pracuje nad propozycją, którą już w imieniu Sojuszu Lewicy Demokratycznej zgłaszałam, mianowicie tego, żeby emeryci i renciści za pośrednictwem zusu mogli dokonywać odpisów jednoprocentowych. To jest siedem i pół miliona ludzi de facto pozbawionych możliwości ze względu na procedury możliwości dokonywania tych odpisów. To jest po pierwsze. Co zrobić, panie ministrze, żeby jednak ten jeden procent w sposób w miarę równomierny trafiał do dobrych fundacji, bo w tej chwili wiemy, już była o tym mowa, kto zgarnia te, te setki milionów złotych. Kolejne pytanie, czy reklamy, które dużo kosztują i czerpią z tych odpisów, zachęcające do wpłat, winny wykorzystywać wizerunek bardzo tragicznie chorych dzieci? Czy to jest moralne? Czy tak powinno być i czy rząd nad ewentualnym takim zakazem w ogóle reklam, a takich jak w tej chwili są, a szczególnie wizerunku dzieci pracuje? Teraz co rząd sądzi? Jest coraz powszechniejsza forma, od, że się zbiera pieniądze na osobę niepełnosprawną. Pierwsze pomysły to były, żeby pieniądze szły na fundację. Czy rząd uważa, że to jest dobra forma wspierania tego typu działalności, czy nie? I czy, czy nie, nie uważa pan minister, biorąc, biorąc pod uwagę to, że sektor pozarządowy spełnia ważną funkcję w łagodzeniu problemów i osób niepełnosprawnych, i biednych, i bezrobotnych, czy nie warto by było powrócić do dyskusji nad naszym pomysłem, mówię tu o pomyśle S L D ustawowym, żeby ten jeden procent zamienić, my wnioskowaliśmy na dwa, ale może na półtora, bo byłoby to chyba z pożytkiem dla tej całej działalności.
Poseł, bardzo dziękuję.